Siemanko, <laughs> witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam wszystkich na mojego Twitcha, bo na YouTube niestety przestaję streamować, bo mi się to nie opłaca, nie przybywa mi w ogóle widzów. Jeśli przybywa, to przychodzą to osoby, które żebrają tylko po skiny, bo rozdaję skiny raz na jakiś czas, teraz będę rozdawał po prostu skiny nieco mecz, nieco pięć minut, tak jak to było wcześniej, bo po prostu mi się to nie opłaca. Myślałem, że to będzie jakiegoś typu promocja, jakiś ruch dobry, w dobrą stronę, żeby rozwijać kanał, no ale niestety mam na Twitchu aktualnie sześćdziesiąt jeden obserwujących i ogląda mnie po piętnaście dwadzieścia osób w przeciągu trzech dni, non stop, poniżej, poniżej dychy nie schodzę. A teraz, a na YouTube było tak, było cztery osoby, osiem, jak rozdawałem skiny, to było nagle piętnaście, dwadzieścia, czasami trzydzieści i tak dalej. Koniec z tym. YouTube będzie tylko z odcineczkami, z jakimiś shotami, bo coś tam już mi się nagrało ciekawego. Muszę tylko to pomontować. Jest też drama z Twitcha, z polskim P G S-em, z tą grupą na Faceicie, gdzie... Znaczy drama. No dymy są, kurwa, bo dostałem permanentnego bana, nie wiadomo za co, tak naprawdę. Gościu nie wiem, czy dostał bana, czy nie dostał, ale wkurwiał mnie od początku meczu, trollował nam meczyk. No i zacząłem go strzelać tam po chodzikach. No i co dalej mo-, mogę mówić? No dostał parę headów, chyba z cztery razy zginął na respie. Mnie nie można denerwować. No ale to jego była wina, bo obrażał mnie, obrażał ludzi na streamie i tak dalej, i tak dalej. I trollował nam mecz. I z tego będzie jakiś odcineczek na pewno się pojawi. W przyszłości myślę, że będzie jeszcze case Rebele. Czekam, aż mi odpiszą o współpracę, ale coś im się nie, nie śpieszy chyba, więc nie wiadomo, czy coś w ogóle z tego będzie. No, tak czy inaczej zapraszam do Twitcha, link macie w opisie. Tam będę streamował codziennie. Lepsze community moim zdaniem. Więcej ludzi, jest z kim pogadać na, na czacie i tak dalej, nie? Także tam będzie kanterek i inne gierki. Także zapraszam wszystkich bardzo cieplutko. Strzałeczka, siema.